Cześć! Hello everybody! I dzisiaj rozmawiamy dalej o tym, jak język wspaniale funkcjonuje w naszym życiu, czyli co możemy zrobić, żeby się nim lepiej posługiwać. Bardzo możliwe jest, że ktoś z Was zada pytanie, no dobrze, a skąd Ty się na tym znasz albo czemu o tym mówisz? No, po pierwsze jestem z wykształcenia językoznawcą od wielu, wielu lat, po drugie kulturoznawcą od wielu, wielu lat, po trzecie trenerem od wielu, wielu lat, który również sprzedawał produkty finansowe, a więc te najtrudniejsze, bo w przypadku takich produktów, które są tu i teraz, czy sprzedajesz samochód, czy coś innego, to efekt jest natychmiast, płacę mam, a to, co się sprzedaje słowami, to jest albo taka rzecz, która się wydarzy w przyszłości, bo inwestycja za lat ileś da ci korzyści, albo tak naprawdę sprzedajesz to, czego klient nie chce, no bo sprzedajesz mu takie, w przypadku ubezpieczeń, takie obniżenie jego poziomu strachu, że jeżeli coś się wydarzy, to wtedy ten problem będzie rozwiązany, czyli nie będzie tak, że on będzie stratny, albo że rodzina będzie stratna, albo coś tam. Czyli tak naprawdę sprzedaje się obietnice, sprzedaje się coś, co jest tylko sztuką słowa. No i teraz w zależności od tego, jak się tym słowem posługujesz, są różne efekty. Na moje szczęście miałem okazję zetknąć się w swojej karierze zawodowej z niemieckimi szkołami sprzedaży. Poznałem tak zwane szkoły twardej sprzedaży, gdzie się robi wszystko, żeby stłamsić, jakoś tam zdusić klienta i go tam przymusić do działania. I poznałem też również metody, jak to się mówi po angielsku, sophisticated, czyli takie bardziej delikatne. I akurat, żeby było śmieszniej, to niemiecka szkoła oparta o to, co profesor Schulz von Thun wymyślił, jest dla mnie najbardziej taka przekonywująca. Jeszcze oczywiście w połączeniu z tym, co na temat języka mówi Marshall Rosenberg. A zatem informacja o tym, że partnerska rozmowa i partnerskie podejście do kontaktu z drugim człowiekiem daje większe rezultaty niż takie naciskanie. No i tutaj znowu pytanie, skąd o tym wiem, bo to wszystko się dzieje dlatego, że zarówno kulturoznawstwo, jak i komunikologia to są tak zwane interdyscyplinarne nauki, czyli zajmowałem się socjologią, zajmowałem się psychologią, zajmowałem się psychologią społeczną, zajmowałem się logiką, zajmowałem się lingwistyką, zajmowałem się strukturalizmem, semiotyką i dlatego o tym wszystkim wiem i staram się to opowiadać tak, żeby to było dla ludzi zrozumiałe. Więc teraz już nie będę straszył naukowymi nazwami, tylko odnieśmy się do dzisiejszego pytania. A pytanie postawiłem takie, jak rozmawiać w parach. No i teraz Cały problem polega na tym, co jest zresztą tytułem też mojego e-booka, chcesz mieć tylko rację, czy tak rozmawiać, żeby być szczęśliwym? Cały problem polega na tym, żeby umieć rozmawiać w taki sposób, że jesteś szczęśliwy, a przy okazji masz rację. No i to nie musi być albo jedno, albo drugie, że albo mam rację i do niej muszę dążyć i tłamsić drugą osobę, albo mogę rozmawiać tak, że jestem szczęśliwy, a ta druga osoba przyjmuje mój punkt widzenia, bo to jest możliwe. Z jakiego powodu tak się dzieje, jak to się robi. Otóż jest to możliwe z kilku powodów, a mianowicie dlatego, że wiadomo, co rządzi komunikowanie. Wiadomo, jak komunikowanie się odbywa. Wiadomo, że mamy różne języki i różne sposoby słuchania. No i w momencie, kiedy rezygnujemy z tej roli przewodnika stada, tego, który musi mieć rację, tego, którego zdanie musi być na wierzchu, a wczujemy się i wchodzimy w bardziej empatyczne sposoby rozmowy, wtedy mamy większe rezultaty, ponieważ druga strona ma wrażenie, że jest lepiej zrozumiana, lepiej wysłuchana, że ktoś podziela jej emocje, stan spojrzenia na sprawę i w ten sposób jakby do tego podchodzi, jak to powinno być. To, że fakty nie są dla wszystkich takie same, to jest oczywiste, jest taki piękny obrazek, jak jest cyfra dziewięć, jeden mówi to szóstka, drugi mówi to dziewiątka i obydwa mają rację, bo dla jednego to dziewiątka, dla drugiego to szóstka, mimo że to jest ten sam napis. No to tak jak w starym żydowskim dowcipie, jak, który podawał Horacy Safri w swoich książkach, jak przychodzi do, do rabina wspólnik jeden, Icek i mówi: Rabe, Rebe, Aaron mnie oszukał, to złodziej i oszust. Trzeba coś z tym zrobić. No i rabin mówi, masz rację. No i Icek wychodzi, chwilę później przychodzi Aaron, mówi, Rebe, Icek to jest taki przechora, taki przekląt, taki oszukał, on mnie tak oszukał. No i rabin mówi, masz rację. No i Aaron wychodzi. No i żona się go pyta, mówi, słuchaj, jak ty możesz jednemu i drugiemu przyznawać rację? Przecież to się wzajemnie wyklucza. Na co rabin mówi, i ty też masz rację. No i jak trochę wygląda właśnie proces komunikowania się i porozumienia, że każdy z nas ma swoją rację i te racje czasami się jakoś rozchodzą, a chodzi o to, żeby się schodziły. A ponieważ pytanie brzmi, jak rozmawiać w parach, to odpowiedź jest bardzo prosta. Poprzez ten język relacji, o którym mówią procesy komunikowania. A co to znaczy? Relacja jest zawsze w nawiązaniu do czegoś. I jak się obserwuje jakiekolwiek rozmowy, to może być sprzeczka małżeńska, to może być kłótnia partnerska, to może być wymiana informacji między przyjaciółmi, a najlepiej i najłatwiej to zauważyć wtedy, kiedy mamy coś takiego, co jest teraz bardzo modne, talk show z politykami.
I w gruncie rzeczy talk show z politykami w rozumieniu tych polityków polega na tym, że nieważne co ty mówisz, ja mam przekazać swój przekaz dnia, który dostaję jako tam instrukcję partyjną, albo co, co mi wmówiono, albo co ja koniecznie chcę powiedzieć, a co ty mówisz, tam nie ma w ogóle się nad czym zastanawiać, ważne jest co ja mówię. Otóż dobry show, dobry program publicystyczny polega na tym, że jest moderator, który nie pozwala na to, żeby dwa wilki się zagryzały, tylko wprowadza taką bardzo podstawową regułę. Ja to zawsze jako moderator robiłem, jak robiłem jakieś dyskusje. Mianowicie jest to w nawiązaniu do. I wtedy wypowiedź jest taka, że zanim ja przekażę swoją ideę, to muszę nawiązać do tego, co ty powiedziałeś i streścić to. No i w związku z powyższym na pytanie, jak rozmawiać w parach. Nie polega na tym, że żona na przykład albo partnerka mówi, że chcę, żebyśmy poszli do kina i żebyś w końcu znalazł dla mnie czas, a druga strona mówi, ale ja nie mam czasu, przecież wiesz, że muszę zarabiać pieniądze albo zajmować się czymś innym. To taka dyskusja jest właśnie takim ping-pongiem. Tu nie chodzi o ping-pong, tylko o takie wzajemne motanie się tymi nićmi, które powodują porozumienie. Jak wtedy wygląda dyskusja? Chcę, żebyśmy poszli do kina, bo ty ciągle nie masz czasu. Jeżeli nawiązujemy do wypowiedzi drugiej osoby, to odpowiadamy w ten sposób. Rozumiem, że masz takie wrażenie, czujesz to tak, że masz taki stan emocjonalny, jakbym nie poświęcał ci czasu, bo mało chodzimy do kina. Oczywiście jest to ważne, chętnie pójdziemy. Powiedz, co byś chciała obejrzeć, co byś chciała pooglądać. Jeżeli w ten sposób się wypowiadamy, to druga osoba jest w stanie powiedzieć to, co ma do powiedzenia. Oczywiście to działa również w drugą stronę. To nie jest tak, że mężczyzna musi być tylko ten wyrozumiały, który zawsze rozumie kobietę i jej ulega, bo niektórzy macho tak myślą, baba każe, to ja mam siedzieć cicho i tak dalej, podmiotłem. To działa również w drugą stronę. Jeżeli mężczyzna o czymś mówi, dzisiaj mnie wkurzył w pracy ten mój szef, bo takie rzeczy ode mnie chciał, taki głupi był i tak dalej, a ty jeszcze coś ode mnie chcesz i zaczyna się właśnie ping-pong, to druga strona powinna wejść w stan emocjonalny swojego partnera. Rozumiem, że w pracy były jakieś nieprzyjemne sytuacje, ale nie wiem dokładnie jakie. Jakbyś mi powiedział, co się wydarzyło, to może bym zrozumiała, jak się czułeś albo w jakiej niekomfortowej sytuacji byłeś. I tego typu rozmowa powoduje, że druga strona jest w stanie swoje emocje przekazać w sposób lepszy. Natomiast problem polega na tym, że my bardzo często oceniamy ludzi i jak oceniamy ludzi, to tutaj przeszkodą jest w tym nasz język polski. Nasz język polski niestety w tym ping-pongu powoduje takie sytuacje, że niektóre zwroty, niektóre słowa, niektóre wyrażenia są atakiem. Dlaczego się spóźniłeś? Jeżeli zadam ci takie pytanie, to znaczy, że jesteś winien ty.
Nieważne, co się wydarzyło. Jeżeli się pytam, dlaczego ty się spóźniłeś, dlaczego się spóźniłeś, to od razu oceniam, że to jest atak na ciebie. Natomiast zadał to pytanie troszeczkę inaczej. Gdybym zapytał, z jakiego powodu nie przyszedłeś punktualnie, z jakiego powodu się spóźniłaś, z jakiego powodu się spóźniłeś, to wtedy winny jest powód, a ty jesteś osobą, która relacjonuje mi, jak ten powód wpłynął na jej zachowanie. Efekt jest ten sam. W końcu się dowiem, co było przyczyną, dla której się spóźniłeś, ale być może znamy takie dialogi, widzieliśmy, słyszeliśmy albo mieliśmy okazję obserwować. Dlaczego się spóźniłeś? A co, a ty się nie spóźniasz? Albo a co cię, co mam? Przecież nie moja wina, że były korki. I odpowiedź to nie dość, że nie jesteś punktualnie w stanie przyjechać, to jeszcze się kłócisz i mówisz, że masz rację i się zaczyna awantura. Rozmawianie w sposób związany z relacją, czyli tak jak powinny rozmawiać ze sobą dwie osoby, które są ze sobą związane uczuciowo i emocjonalnie, musi polegać zawsze na jednym. Trzeba pamiętać o tej relacji, ona jest najważniejsza. Fakty mogą się zmienić, życie może się zmienić, wszystko się może zmienić, ale relacja jest czymś, co powinno zostać. I dlatego w swoich szkoleniach, w swoich e-bookach zawsze piszę, zastanów się nad tym, czy chodzi ci o to, żeby wygrać bitwę, a przegrać wojnę, czy przegrać bitwę, a wygrać wojnę. Czasami może być to tak, że oczywiście wygrywasz i bitwę, i wojnę, ale generalnie nie chodzi o to, żeby twoje było na wierzchu, tylko o to, żebyś zrozumiał drugą osobę. Dobry moderator na przykład, ja to bardzo cenię w telewizji niemieckiej, gdzie są właśnie takie no, programy publicystyczne, to moderator zawsze mówi, nasz pierwszy gość powiedział, że to, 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 to i tamto, a nasz drugi gość jest specjalistą z takiej dziedziny. To pierwsze pytanie, jak pan ocenia podejście takie, które przekazał nam tutaj kolega? I zanim ktoś zanim zacznie mówić o swoim, to musi się wypowiedzieć na temat tego, co ktoś inny powiedział. Więc w polityce byłoby to tak samo. Mogę to pokazać na wielu różnych przykładach, ale niestety już znowu przeciągnąłem czas, bo to mnie ten temat aż tak zawsze fascynuje. Będę o tym mówił jeszcze wielokrotnie, bo służy temu też dialog kontrolowany, żeby się lepiej porozumieć. A na razie zapraszam wszystkich do tego, żeby przeczytali ten e-book, który napisałem. Tam jest niespodzianka. Jeżeli wejdziecie na stronę pierwszą główną, to jest przypięty post, gdzie jest informacja o e-booku, jak ze sobą rozmawiać i są różne możliwości. Jest jeszcze do tego muzyka, bo ona łagodzi obyczaje wbrew pozorom. W związku z powyższym zapraszam wszystkich do tego, żeby zwracać uwagę na to, jak rozmawiamy, rozmawiać językiem relacji. On jest o wiele lepiej odbierany przez obydwie strony i daje lepsze rezultaty. Relacja jest to, co zawsze ludzi łączy i zawsze może pozostać, a życie, jego pęd i cała sytuacja na ogół się zmienia. Pamiętajmy, szanujmy drugie osoby.